Piątego września w ratuszu doszło do pierwszego spotkania organizatorów ogólnoświatowej akcji Sprzątamy Świat.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku australijski przemysłowiec zapoczątkował akcję Sprzątamy Świat. Obecnie nadzoruje ją Światowe Centrum Edukacji Ekologicznej, a jej celem jest poprawa stanu środowiska naturalnego. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w skład krajów, które biorą czynny udział w tej działalności, weszła również Polska. Z tej przyczyny piątego września o godzinie czternastej w Ratuszu Miejskim odbyło się spotkanie pod hasłem Światowy Dzień Sprzątania. Przewodniczył mu pan Andrzej Rogoziński. Obecni na nim byli dyrektorzy wszystkich wolsztyńskich i podwolsztyńskich szkół podstawowych i średnich oraz przedstawiciele zakładów pracy. Wolsztyńską akcję, nad którą patronat sprawują panowie Maciej Wojciechowski i Czesław Kotlarski, wyznaczono na dzień siedemnastego września w godzinach od dziesiątej do dwunastej. Obecna na zebraniu pani Eleonora Mikołajczak rozdzieliła tereny do sprzątania. I tak, szkoła podstawowa numer jeden, teren wokół Jeziora Berzyńskiego oraz park przy szkole, szkoła podstawowa numer dwa, teren od plaży brzegiem Jeziora Wolsztyńskiego do parkingu w Karpicku, szkoła podstawowa numer trzy, las za karpingiem w Karpicku, szkoła podstawowa numer cztery, teren od deptaku Dąbrowskiego, Gaską do Straży Pożarnej, szkoła podstawowa numer pięć, ulica Sadowa, Liceum Ogólnokształcące, teren od ulicy piątego Stycznia do ulicy Rzecznej oraz Bielnik, Liceum Medyczne Promenada i brzeg Jeziora Berzyńskiego, Zespół Szkół Zawodowych, ulica Parkowa i Plaża, Technikum Rolnicze Powodowo, Lasek w Powodowie, Szkoła Podstawowa Skarpicka, Lasek przy ulicy Brzozowej. W akcji Sprzątamy Świat biorą również udział szkoły ze Świętna, Dąbrowy, Kębłowa, Widzimia Starego, Wroniaw oraz Tłok. Dyrektor P G K I M, pan Bajer, zaoferował samochody do wywożenia śmieci oraz pojemniki na worki. Akcja powyższa nie ma charakteru komercyjnego i polega na dobrowolnym, spontanicznym udziale jak najszerszych grup społecznych we wspólnym sprzątaniu wybranego terenu. Pomysłem jest sprzątanie, narzędziem nasze ręce, motorem entuzjazm i wola zrobienia czegoś pozytywnego, a efektem czysta Polska. Prawda, że warto? Przyłącz się do naszej akcji, posprzątaj swoje miasto, swoje podwórko i popraw środowisko, w którym żyjesz. Namów innych i bądź z nami w kontakcie. Z góry serdecznie dziękujemy za udział w kampanii.